Cześć, jestem Ania, to są moi przyjaciele.
Zapraszamy wszystkich na kulinarną majówkę 2 maja o godzinie 10.
W hotelu Warmińskim w Olsztynie będę.
My? <laughs> Będzie gotowanie, będą pokazy, będą warsztaty kulinarne, akcja charytatywna, leczymy super młodą, fantastyczną kobietę. Musicie być z nami.
Więcej informacji na Facebooku pod nazwą Kulinarna Majówka przez Q.
Tak, bo to jest agrosy.
Ale później jak oni biorą to do degustacji, to jest już zimno, no właśnie. To jedzą.
I 100 tysięcy, patrz, lepszy. Kara. Padnij, gleba! Dobra, ludzie.
Ja w ogóle nie miałam doświadczenia. Cały dzień
Dobra.
Ale
No jeszcze coś.
Coś jeszcze? Już nie?
Jeszcze trochę i...
Ile jeszcze mamy?
Z jakiego to chleba?
Z bułki zwykłej, pszennej.
Nie, olej zazwyczaj <clears throat> dajemy po prostu na zimno, na wykończenie, ewentualnie podgrzewam. Dodajemy, nie wiem, do pire buraczanego jest super. No, do wszystkiego.
Nie zabrakło.
Naprawdę, tylko żeby kompozycja pasowała.
No, widocznie tak.
Ja też mam, już mi się trochę zmienia.
Bo będę ten.
No jak pięknie.
No z pół litra. Z pół litra, ten potrzebuje termosia. Jeden ząbek czosnku.
Do lodu.
No i nie mamy plan.
Dwa opakowania już będzie. Jednego tygodnia rozmrozili, zrobili drugi, na drugi tydzień to samo.
Znaczy no to bez płynu to no, na kuchni muszę zaraz wpaść, to sobie umyję.
Bardziej mi się podobają takie zdjęcia albo ten jakiś taki ogień.
Czosnku.
Ziółka, ziółeczka. No, jeszcze w środku jest surowe. To nawet przypad. No teraz sobie powinno na małym ogienku dochodzić. A w ogóle najlepiej to do pieca to wsadzać.
Na śniadaniach to są też właśnie wędzone.
Tam od nich?
Tak. Peklowane, marynowane.
Mhm.
A bierze to się na działkę, to jest takie półlegalne trochę.
Wierzę w ciebie.
A Basia wierzy we mnie.
Tak, dokładnie. O to właśnie pomyślałam.
Sorry, że się tak ci wszystko.
Proszę cię bardzo, bo mi przeszkadzasz w ogóle. Nie odlicza czasu.
Halo? Czarne proste buty. Dobra, trudno. No. Dobra.
On już nie pracuje. Będzie.
To może być bardzo się nie.
On teraz z Patrykiem robi.